Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać jakby nic nie, żadnej gry, tylko jak tutaj jest przerwa na ety, to znów przerwa na ety na 4 dni albo na 5, bo jadę na wakacje, więc nad morze, więc no 4-5 dni nie będzie tak odcinków, ale obiecuję, że jak już przyjadę, to zrobię tak, będę robił odcinki, bo teraz nie robiłem, bo zrobiłem 3 dni temu tego live'a 5-godzinnego, nawet 5,5 trwał i no, właśnie nie nagrywam, a teraz przerwa znów na YouTubie, więc zostaw łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po 150 subów i jak do końca tego roku, jeszcze dużo jest, ale jak do tego końca roku wbijecie, tak załóżmy 180 subów, to zrobię 5-godzinnego live'a i wy napiszcie w komentarzach, w odcinkach różnych, jak to, no z czego chcecie, czy na przykład pół godziny z tego, z Brawl Stars, potem pół godziny z tego, potem na przykład 3 godziny z Forta, potem godzinę z Brawla, nie wiem, napiszcie, ja zrobię tylko jakoś, żeby to wyszło 5 godzin i no, więc myślę, że nie będziecie smutni, tylko na 4-5 dni, więc dziękuję wszystkim i pa za 5-4 dni. Pa.